No ja bym chciał miniska.
Kurde, trzeba będzie zadzwonić. Ich opierdolić znowu.
Kilax potki tutaj.
Dzięki.
Macie 11 am do snajpy.
A, też kukurydzy dostałem.
Właśnie myślałem, że mi coś wartościowego wyleci, jakaś pompa albo coś.
O, dobrze, dobrze. Kukurydza się przyda. Idealnie. Co, dojeżdżamy tych na 120?
Ja mam tu quest, żeby zebrać kamień na tych szemranych szybach.
Czy do strefy?
No też właśnie, szukam kamieni.
A, no to do kopalni musicie zasuwać.
No możemy dojechać zaraz.
O kurde, co tu wybudowali? <gasps> Są tu świetliki gdzieś?
W ogóle były dwa epic testy.
Ale teraz świetlika bym im walnął. Nie ma świetlików. Dobra, idę do strefy.
No plus.
Ja mam Spidermana jeszcze, to spróbuję kamień jakiś sobie się nie ma.
Oh my god, Baby Yoda. Najlepsze trio, pa. O, tak, tak. Wy się ładujecie z kimś?
Ja do kruka ładowałem.
Aha.
Ja jestem prawie w zonie już.
No i git.
O, znowu jest na Discordzie powiadomienie. Hej, Kilax właśnie rozpoczął nową transmisję.
No to automatycznie ustawione.
No, profeska. Aha.
Zlecenie rozpoczęte, a na ciebie mają zlecenie.
Co jest? Jak się ma Spidermana, to się nie można tej górki przyciągnąć.
Czemu nam zona pokazało? Kamerka jest inaczej? A, zauważył ty. O! O ty dziadu.
Tak. Tak nie były tak, dobra. Zero ma totalne. Leży. Toxic ok.
Leży.
Na mnie zero ma. Leży.
Dobrze.
Nie mógł mnie trafić, a po prostu poczekałem, jak spadnie, jakby podskoczył i dostał pompę tak w timing totalny.
O, a ten złoty MK7 miał.
Co?
No.
Mhm.
Kurde, jaki lód.
O, tu miał złotą pompę, a w krzaczku się schowała.
<laughs> Co?
No.
To jest ty.
W ogóle A teraz się nie da dropów zbijać? Co jest?
Nie no, da się normalnie.
Da się, tylko się chyba nie pokazuje.
Gościu masz takiego cela w tego balona, że...
Chodź, jak zwalniamy się może splesze, co? Czy nie?
Co?
Splash tutaj są splesze.
O. Oj. Masz daszek. Dostałeś z prezentu malowanie? No ja dostałem kurwa z prezentu płytę winylową, bo mnie bombowy strollował. Otwórz pod oknem, otwórz pod oknem, po lewej.
Ja mam tą jakąś tam łopatę i malowanie dostałem.
No. No ja wczoraj na Reddicie widziałem, jak gościu wszystko napisał, w którym prezencie
Chce ktoś do tego kałacha?
Ja mam MP7.
co jest. I usunął chyba ten komentarz, nie mam tego.
Jest. A co wydropiłeś?
Kurde, jaka mgła. Co?
Detox, wydropiłeś, czy co?
A.
Ta, dostałem.
Dobra, idę na tą górę. O!
On strzelają.
Siedzą na drugim wzgórzu. Kurde, ja wupkę wywaliłem. Jeszcze nic nie widać przez tą mgłę.
Tam są jeszcze.
Czekaj.
Minus 40. Trzeba się obudować.
Nic nie widać, ty. O, jest. Ten jakie okienko sobie wstawił. O, widzę, widzę. A nie.
No tam skaczą, tam są łatwym celem. Się przyciąga jakiś Spiderman, no.
A?
Łatwiejszym chyba niż tamci. Tamci są bliżej.
O, wychylił się na chwilę, kurde. A jeszcze ktoś dojeżdża ich w ogóle. Na dole.
20.
O, dostał 22 na dole, ty.
Dobra, full auto.
Nie no, one-tapsy trzeba. O.
Niech ktoś nas spamuje, niech ktoś nas spamuje.
Spróbuję tam. Spróbuję, spróbuję. W samej górze stoi.
Dostał 22, 1.
O. Uważajcie, ten na samej górze ma snajpa.
Widzę, widzę. O, heada wyrwał jeden, 33.
Nice. O, nice.
Biało ma.
Tam restart leci.
Teraz też kilo. O, lecą. Dostał. O.
No i zniknął.
Ile to cheater jak ma ten karabin?
Idzie, minus 40 ten po restarcie.
Oj, tak, tak. Dostał 22 jeszcze.
Dobra, chyba my tu zostajemy. My tu domek budujemy, domek.
Ta, ta. Idealnie.
Dobra, z metalu trzeba to. Nas nie podpalili.
Dobra, buduję bazę, mam 800 metalu, to można budować.
Buduj bazę, czekaj. O. Tamci co byli po prawej, jeden tutaj jest za drzewami, na różowym. Na 243.
To jest.
Dostał. Dwa razy. Drugi też dostał.
W samej górze tam jest, uważaj, on ma chyba snajpa.
A, widzę, widzę. 44 wyrwał.
Sobie tutaj dół zabuduję, żebym nie dostał. O, mi tak nie zasłoniłeś widok.
Biało ma jeden.
Okay.
Kurde. Nie no, bo oni muszą uciekać.
Oni tam nie mają strefy, no właśnie, ja to nie wiem. Chyba że sobie po prostu przeciągną. Jest jeden, polec to. Utrudnijmy im życie po prostu, żeby macy potracili.
Chłop tu ścianę wybudował opancerzoną.
Tam na dole się.
Taki spokój przed burzą.
Tam się klepią.
A.
Minus 20. Ktoś dostał chyba z nas no hita, tak mi się wydaje.
Kurde, no ile tego healowania mają? Cały czas się...
Tam 20 white dostał, tam ten taki unicorn.
Na różowym dwóch siedzi i oni strefy chyba nie mają.
Tam minus 40, kraka ma tam. Na moim znaczniku, na tym zagrożeniu. No jest krak tam. Kolejny. Tu miałem 500, a mam 200. Co jest grane?
O kurde, ktoś wyrwał?
Mitox. Mitox, ty leczenia nie masz?
Nie mam nic.
Mitox. No to czemu nie mówisz skręcie?
No to chodź, chodź tu. Aha, ty masz?
Kilax, ile masz potek?
Ja mam mgiełkę i dwie duże.
Bo ja mam tylko dwie.
Dajcie cokolwiek, mgiełkę.
No to daj mu bigel, i daj mu biga.
Masz, popsikam cię.
Dziękuję, dziękuję.
Jeszcze am tutaj. Za tatusia.
Tak, tam.
Dobra, bo te chłopy gdzieś pod nami. Już tak rozbudowały tu.
Nie muszą... A teraz my musimy iść teraz trochę.
Ano. Mamy tam launchpada jakiegoś, czy nie?
Chodźcie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Gdzie ty jesteś?
Mitox, nie turtluj, nie ma sensu. Chodźcie na dół do mnie. Wywalnimy splasha szybkiego i raczej do strefy pójdę.
Ja mam full. Aha, a to na speeda, dobra.
Ale żeby szybkość być, szybkość.
No, no. Szybkość!
Możemy?
O, o kurde, ale wyrwałem cepa.
Biało tam ma któryś to bardzo.
O, dostał, dostał. Jajo, jajo, to jajko, jajko dead, jajko med, Marsorima. Na mnie chyba lecą jacyś.
Więc Spidermanem gdzieś tam zwiał. Tutaj, tutaj się na różowym.
No tu się rozsypał jakiś.
Dwóch nawet. Jeden dostał.
No tu są jeszcze, uważajcie! Tam są jeszcze.
Jeszcze z boku siedzą? Kurde.
Zielony jak ja. Tam, on zaraz chyba wychyli coś czuję.
Na lucie pokażę.
O.
Chodźmy do strefy może, co?
No.
Gdzie jest strefa tam? Tu?
Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, ja tu mam boksa w zonie.
Kurde, jeszcze na plecach siedzi, ty.
Ja tu rondo Artura zakręci.
On tam rotuje jakiś. Bardzo white, bardzo white. Dostał 40. 45 white dostał. Tu też white'a ma. Oni mają wszyscy white chyba. Od pleców jakiś.
O, plecy, plecy nam podjeżdża typ. O kurde, gdzieś u góry siedzi?
No i na mnie jest. Tak? That's.
Dobrze. Siema, masno. Jeszcze na różowym siedzi jeden.
A tu jakiś chyba mac, coś tam jest. O kurde, ale dostaję teraz spraya.
O kurde. Chłop jak skampione siedzą. O fuck, bo tu strefy nie ma.
Przez ściana w to mnie strzela, to niesprawiedliwe jest.
Kurde, jeden tak low ma. O jest ty.
No do mnie jest z PM-a tak na dupce jeden.
Wszyscy jacyś na low są strasznie.
No tobie jest mitox jakiś?
Nie, ja jestem clear, tylko że jak na mnie każdy nawala i ja dostaję przez ściany już nawet.
No tam ze snajpą czekają, uważaj, nie wychylaj, Kilax lepiej. No tam mam dużo...
No nie macie jeszcze 400 matca.
Możemy ich spamić po prostu.
No.
Dobra, chodź do mnie, chodź do mnie. Po prostu... Ja leżę. Chodź, po prostu ciągniemy HGK.
Gdzie ty jesteś?
Na górze po prostu jestem.
Aha. <laughs>
Bo oni World Cupa grają chyba.
No chyba ta.
W Jacoba się powiem.
O fuck. Dobra, gdzie?
Jeszcze white.
Chyba, że Kilax możesz tam zejść, masz Spidermana, to zawsze można szybko wrócić.
Zero ma. Dobra, chyba schodzimy lekko. O kurde.
O.
Ja mam 3 splashe, mogę na healofa nawet grać. O! O kurde, myślałem, że już się zrzuca. Zero ma. Ten na górze ma 0. No totalny white ma.
Poleciał gdzieś?
Leży.
A! Gdzie jest strefa?
0. Dobra, nice.
Oj.
Uuu!
Chłopca wrócił do żywych. Powaliło go i wrócił.
Winek. Ładnie.
O, już drugi dzisiaj. Lecimy.
A broń w twoich rękach w ogóle nie idzie do góry, a jak ja ją mam,
Nie do lobby wszedłem.
Też.
to ona kurwa patrzy w niebo. A ty do lobby poszedłeś. Gościu, musisz panować nad recoilem.
Ja w ogóle mam 123 gwiazdki.
To chyba...
Ja mam coś 200 ponad.
Ile?
Ja mam 230 gwiazdek.
To jest.
Ja 123, bo ostatnio kupowałem.
O, a ja chyba mogę nową postać odblokować w ogóle. Mam. O, a ten co ma za skina, co to jest? Z Raven?
Mhm. Tylko że jest tytuł za wyzwania. To chyba zrobienie 60 epickich wyzwań.
A to było z Battle Passa?
To było w Battle Passie, czy co?
Czy Raven była w Battle Passie, ale tylko, że jak się ją odblokowało, to można było jeszcze zrobić sobie chyba 60 epickich zadań, czyli wszystkie jakiekolwiek wyszły w tamtym sezonie i dostawało się ten styl.
No. A zajebisty skin.
Ja mogę też ubrać w sumie.
A, kurde, jakie skiny mają.
Gdzie ona jest? Raven, Raven.
Ja mam porucznika John Lama.
No, nie zdążyłem.
<laughs> Nie wiem, akurat wtedy jak były najfajniejsze skiny w Battle Passach, to musiałem neta nie mieć w ogóle. Jest złośliwość rzeczy martwych.
Co się stało, że nie miałeś neta?
No bo jak się COVID zaczął, to później już mi wypierdalało co 5 sekund neta. <laughs> Bo ja wcześniej miałem radiowy.
Mhm. A, to lipa trochę.
No.
Było.
To było takie, wiesz, jeszcze wcześniej miałem jeszcze gorszy, bo ja miałem chyba wcześniej jakieś w ogóle 8 megabitów downloadu na jakieś pół mega uploadu czy coś tam. Później zmieniłem operatora, miałem chyba 16 ściągania, tak w umowie, bo było normalnie 10 na 2 uploady.
Ja pierdzielę.
<laughs>
Znaczy ja mam teraz taki jakby światłowód, nie światłowód, ale mam tam, no teraz nie pamiętam, jakie tam były dokładne tego dane, ale na ściągania mam tam około średnio takie 12 giga, nie?
No. No. Co?
Znaczy megabajtów.
Aha.
Co ja?
To co ty masz za internet? Ja mam normalnie, nie mam światłowodu i mam 30 mega.
<laughs> Kurwa, 12 giga i takie... O co chodzi, ty? Chłop jakimś jest, nie wiem, chyba w NASA pracujesz czy co?
Nie, no pomyliłem się.
<laughs>
No ja mam normalnie internet, w sensie mam router i od niego kabel do komputera i mam tam 30 mega, czasem 40 pobierania.
No.
Ale ty masz niestabilny internet, no to.
No tak, też mam dobre, ale jest niestabilny.
No.
A, to ty. Już myślałem, że mi jakiś...
No to mogę mieć tam załóżmy...
Fuck! Się zblokowałem na tym, na wentylatorze.
O, złoty MK7, nice, bro.
Nice. O fuck, au, au, au!
No mogę mieć nawet 50 mega pobierania, tylko że po chwili już mam 10.
Dobrze, że gościu ślepy jest, ty.
Idę, idę. No zabijesz już? O, nice.
Zabiłem. A gościu z takiego zasięgu mnie z shotguna wyjebał tyle HP.
O! Prezent mam. Złoty śnieżkownik dostałem.
To kurde.
A ten co? Ty!
To ten to nie wiem, co on w innym świecie żył.
<laughs> Co on robi, ty? <laughs>
Żyje. Dobra, ostatni też już leży.
Ale jak oni się teraz czołgają szybko, to tak śmiesznie wygląda.
No, też.
Jakby padaczki dostali.
No. Coś w tym jest. Dobra, mam fontannę obfitości. Ktoś chce skosztować?
Też mam fontannę obfitości.
A.
Wiesz.
Proszę tutaj. Ktoś tam chce, to niech bierze.
A, no złoty granat.
O, śnieżownik! A nie, śnieżkownik.
No złoty.
Zajebista ta brońka jest.
1 czerwca dostałem.
Jeszcze spraya zostawiliście na ziemiowy. Ja sobie przygarnę. Dobra, ktoś potrzebuje splasha?
No jak ma zasięg w zasadzie?
Dobra, sam się splashuję.
A to ma taki średni zasięg.
To średni zasięg.
Jak śnieżkownik z ma zasięg.
O. No.
No, taki bardzo średni nawet.
Ale za to jak już pierdolnie, to zabiję gościu.
No, to prawda.
No, na hita. Lepszy od pompy.
<laughs>
No to
No, no kap, no przecież na
Gdzie ta
zdecydowanie,
blisko.
skrzynia jest? No za ścianą siedzi, ty.
no to tak.
Na blisko, jak chłopak ze śnieżkownika twarz mu walniesz za 80, pompy walniesz za 20.
Co? Da się tym za 80 walnąć?
Nie wiem, tak załóżmy, nie wiem ile chyba,
No. No ja tak
Aha,
60.
dostałem na któreś wtedy co poszedłeś chyba do dwóch, co tak nas, co wy we dwójkę zginęliście, ja tam restartowałem na tych wykrzywionych, to dostałem z niego 80 jednego chłopa.
on po 50 bije normalnie. No.
Nie wiem, dostałem z 60 na pewno, bo miał niebieskiego. No to przecież fioletowego dostajesz 70, a normalnego 80. W sensie złotego.
A, bo śnieżkownik jeszcze kolory ma różne?
No tak, ja mam złotego na przykład.
Rzadkości? A.
Jakby był bez kolorów, to co, przezroczysty?
No nie, bo myślałem, to jest, masz tak jak harpun, że masz tylko niebieski, co nie?
Aha, okej.
Na przykład tak wędka, no szara.
W takiej zasadzie.
Niebieska, tylko lepszej wersji.
Dobra, jeszcze by się przydała mgiełka teraz na armora. A w sumie będzie to takie psikadło.
Znaczy taka beczka jakby popękana, żeby cię pryskać.
No, będzie zraszacz gościu. Będzie nas podlewał.
Hasło ogrodowy.
<laughs>
Ryj się popsuje i będzie ty.
Zraszacza.
Będzie karan pryskać.
Da się jeszcze latać taranem, czy już to naprawili?
Da się, ja wczoraj latałem.
Da się, no. Ale ja nie wiem, jak się tak
Da się?
No.
tego, jak
Też wiem.
Tylko wrócić do tyłu.
się nim w locie obracać.
Raz to się uda, raz nie.
Ja też nie wiem jak.
Mi się raz udaje, a raz się nie udaje.
No to jest tak właśnie zależy.
O.
A kamień mu się zawsze udaje.
O, dobra, teraz już wiem! Ale mi wydupiło, no nie wiem.
Co, musisz gaz puścić, czy co?
Co trzeba kliknąć, żeby tak cię pochyliło?
Na drugi koniec świata.
Nie wiem, lecę autem.
Ja pierdzielę.
Dobra, też mam pojazd. A, bo ty tu rampę zrobisz.
No czekaj, ja do siebie wsiądę. Kilax stanie senaty. Jeszcze, nie wiem, na rogach.
Czekaj, ja chcę obczaić, jak to wygląda.
Tylko to musisz nie od razu, tylko tak chwilę. O, teraz.
Nie, za późno dałem.
Tylko jakby nie możesz jakby tak do góry podnosić kamery.
A to się samo obraca do góry, czy ty musisz trzymać jakiś guzik?
Jakby. Nie no, po prostu jakby ja lecę i jakby lekko tak do góry kamerę. Teraz na przykład nie zadziałało.
A, no bo ja widziałem chłopy tak normalnie tego, podbijają go do
Ja weź zmień na chwilę miejsce.
Jak mam zmienić miejsce?
góry.
Przecież to jest dwuosobowe.
Czy wysiądź na chwilę.
A po co ci? Weź swój kup.
<laughs>
Patrz, to jest taka rampa idealna.
Nie, nie umiem tak. Ale ma ten w ogóle. Trąbienie. A w ogóle widzieliście tego dziadziusia, co zasuwa w ciężarówce, czy nie?
Ja jeszcze nie.
No nie widziałem.
Znaczy słyszałem, że jest coś takiego, ale jeszcze nie widziałem.
Nie wiem, ja widziałem Jacoba oglądałem. Znaczy, widziałem się.
Dobra, to może na zlecenie lecimy, co?
Dawajcie, na zadymkę.
No. Tu, tu.
Dobra, kiedy ty lecisz bez turbo tym taranem?
Ja?
No, bez turbo.
36 na godzinę.
A.
Jeżeli o to ci chodzi.
No.
No to szczerze chyba lepszy jest sedan, w sensie ogólnie auto jest chyba lepsze. Bo on jakby jedzie stało, szybko jedzie stało, nie?
Ale na przykład do rotacji to jest fajny taran.
Biało jeden ma.
No tak, jak chcesz szybko się przedostać. O, prawie do boksa.
To jest, zapomniałem o macach trochę.
To ja chłopowi prawie do boksa wleciałem. Zobaczymy teraz ścieżkownik bije.
15 white jeden ma.
Leży jeden.
No on miał 0 chyba.
No, wcześniej go obiłem.
Na mnie dostał 19. Sam się uderzyłem ścieżkownikiem. A on nie bije. Ścieżkownik od dzisiaj przenika przez ściany.
Leży drugi.
On też miał maców.
Przenika przez wszystko.
Tak? Kurde, dobił się śmieci.
Ja chciałem go z tego śnieżkownika zabić w ogóle.
Jeszcze u góry jeden Spider-Man siedzi.
A te śnieżki w ogóle przelatywała przez wszystkie tekstury.
Ja pierdzie, kolapsko.
Dostał, biało ma. Leży.
Dobra, nice. Kolapsuję, uważaj. Dobra, lecę po Mitox.
Ale co teraz jest z tymi? Z Fortnite'a na telefonach? Na telefonach. On w końcu działa?
Bo jest ten chapter teraz.
To jest?
No tak, ale w sensie, że działa, czy nadal wszyscy siedzą na telefonach w trzecim sezonie?
Normalnie. Nie no, normalnie jest chyba nowy chapter teraz. Coś tak słyszałem.
No w końcu nie, już nie wiem, dużo teraz osób znajomych, które grają na telefonie.
No.
No tak nie zrobię, okej.
A nie wiem w końcu jak to działa. To jest tak, że siedzisz w tamtym chapterze, czy jak to jest?
Nie wiem.
Wyrzuciłem ci tu Mitox te rzeczy tutaj w boksie jakieś. Masz tu leczenie i amunicję.
Jeszcze to teraz to się nie opłaca to właśnie splitować, bo mogę sobie polecić gdzie chcę, nie?
No dobra, ale tam zawsze jeszcze coś tam jest, nie?
No wiem, ale tak. O, PM mam.
Czy w sensie jak ja zlutowaliśmy, to tam już mało co jest.
Oj, tak, tak.
Ale wszystko właśnie.
Tak.
<laughs>
Maska, myślałem, że jak się ślizgasz, to możesz się spotkać.
Bo to śnieżkownik.
O, tu jest fioletowy MK7.
No mój jest. To ja to się
No tak, twój to masz.
no.
To jest fioletowe.
Chłopie, no tak jakby grać na dwa śnieżkowniki?
A to ja go wywaliłem, bo nie mam ammo do niego.
Ja mam trzy, mogę ci dać, jeżeli chcesz nim grać. Jak nie, no to...
Tak w late game'ie?
Nie no. Ja już gościu mam taki lucik zajebisty.
Załóżmy, że ten.
No to git.
Nie wiem, ja oprócz pompy mam wszystko git.
Macie tu te dwa bigi tu są. Ej, opłaca się dwa bigi za Spidermana, czy nie?
A masz coś innego jeszcze do leczenia?
Biggie better.
No, minisy wam.
No to opłaca się.
No to z...
Chociaż zależy od playstylu też twojego, bo wiesz, tak jak wtedy siedzieliśmy...
Dobra, mi tak wziął, nieważne.
No.
Przed, nic nie mówiąc, zarąbał i se poszedł.
<laughs> Proszę, po prostu sobie wziąłem, no. Dobra, wsiada ktoś?
Wszedł, wziął i se poszedł. No i tak to wyglądało.
Tak, chodź, wsiadamy, lecimy do zona.
Po sprawie.
A to masz Spider-Man.
W ogóle miałem dzisiaj znowu wstać wcześniej i napierdalać jakieś budowanie, ćwiczyć i wyszło jak zwykle.
Bog?
Nic nie było.
Czyli jak ten gracz się nazywa? Nimby.
Co? Jaka gra?
Ten gracz się nazywa.
Co? Komin lewituje, ty! No.
Nie muszę koło Trumpa. Wypić, a jednak nie działa.
Dobra, gdzie są jacyś przeciwnicy? Bo mam niedosyt.
Przecież jest 25 osób i ja nie wiem, gdzie oni są właśnie.
<laughs> No jednych masz na radarze.
Nie, w ogóle pół mapy przeleciałem.
<laughs> Za strefą siedzą.
O.
A ja zapominam, że ja Spidermana mam, ja biegnę z buta jak cep jakiś.
No jestem celem.
Na mnie jakiś build fight był.
O kurde, a gdzie ty poleciałeś, ty?
Tylko nie wiem, ty poleciałeś
Kosmos.
tyle tak daleko, że jak będziesz miał chłopów, to my ci nie pomożemy zbyt szybko.
No wiem, tak wiem, no.
O, na kinie typ.
Masz Spidermana, to dawaj.
Dwóch. Kurde, no. Dostał. Lecę Spidermanem.
No jest.
Piu.
Ciąg.
Piu. O kurde!
Co, na czołówę się wrąbałeś?
No, w ścianę budynku.
Oni też mają, dostał 1,20.
Oni, no, oni naprawdę grają taką kampę totalną?
Teraz te domki są jakieś skąpe.
A!
Tam chyba przeszedł ktoś.
No nie widzę, jak tam skaczecie swoją drogą.
Czy oni uciekli?
Nie no, jeden gdzieś tu na blisko jeszcze.
Tak, oni uciekli.
O, wraca, wraca.
Albo na mnie wjeżdża po prostu.
A.
Brak paliwa.
Nie, raczej uciekał.
Dobrze.
Niego.
A, myślałem, że Fortnite jest tak zbugowany, że jak nie mam paliwa, to mogę nadlecieć nie nitrze.
Na górze jest, uważaj.
Się ładuje.
Nad nami?
No widziałem, jak się na mnie patrzył chłop.
A, tu jest! O kurde, a to jeszcze jakiś inny skład.
O, no to się nie da budować.
Ziomeczków.
Bałwan leci!
Ty mi tak masz jakieś coś?
Nie, ja strzelam do was. Złoty kruk.
Helikopter, helikopter.
Helikopter.
Parakopter.
O kurde.
Parakopter.
O, prawie snajpę dostałem. Mówię, że ktoś miał za i mnie nie trafił, jak stałem w miejscu.
Nie, dawaj to.
On był aimerem po prostu. Nie wiem, strzelam do was.
No na mnie jest jakiś Maciusiu V2, kurde.
Dobra, jeden Maciuś dostał mocno.
Ja szkowniki do was nawalam.
Pysk. A! O ty dziadu. Kurde, nie mogę budować. A! Leżę.
Leży jeden.
Dwóch obitych jest.
Zero ma mi.